No tak, <clears throat> przygotowana jestem super. <clears throat> O matko, straciłam głos. Tak patrzę na baterię, że bateria jest w jeszcze lepszym stanie jak ja, ale nic. Witam się z Wami bardzo serdecznie. Hej, hej, hello, witajcie. <clears throat> Ja właśnie teraz robię karkówkę, a w zasadzie pokroiłam ją na takie kotlety. Zamarynuję ją tak na godzinkę, chociaż, bo no najlepiej byłoby zrobić to dzień wcześniej, ale powiem Wam, że jakoś byłam zajęta wczoraj wszystkim, tylko nie tym. I zamarynuję te kotleciki i później ją upiekę. A opcję grillowanie w piekarniku. Do tego, nie wiem, czy jakieś kopytka, czy ziemniaczki opiekane i surowa. To będzie dla dzieciaków, a ja sobie ugotuję ziemniaczki osobno całkiem i sobie właśnie takie w mundurkach ziemniaczki i sobie z czymś tam zjem, bo mam na to po prostu ochotę. Na śniadanie dzisiaj oczywiście nie było jajecznicy, wleciała ryba. No ale już ją skończyłam, więc myślę, że myślę, że etap rybny mam już za sobą, aczkolwiek nie wiem, jak się zadzieje, jak wejdę do sklepu. Wczoraj miałam wolne, nie ćwiczyłam. I powiem Wam szczerze, że musiałam się wczoraj też przystopować dobrze, bo już byłam rozpędzona. Znaczy nie tyle, że rozpędzona, ale już tak zaglądałam na zegarek, że jeszcze ta godzina. A ja nie jestem wyrobiona, a jeszcze powinnam pójść yy, poćwiczyć. Ale dla spokoju mojego ducha okazało się, że jest poniedziałek i to jest jedyne, co lubię w poniedziałkach. Zresztą wy wiecie, że jestem tak antyponiedziałkowa dziewczyna, że nie wiem, czy nie wiem, czy drugiego takiego człowieka znajdziecie. Jak znajdziecie, to się pochwalcie. To ja was tu chętnie przygarnę do grona poniedziałkowców. Oglądałam ostatnio tak dość późno właśnie vloga u Moniki z Miasta na Wieś i tak się uśmiałam, bo Monika <laughs> zadawała mi pytania, ona odpowiadała na pytania i mówi do mnie Alpinka. Ja mówię, no Alpinka, faktycznie. Ta moja nazwa to jest taka, że można się pomylić, ale ta Alpinka, powiem Wam, że całkiem mi się <laughs> spodobała. Ja teraz buszuję, znajdę sobie jakieś przyprawy, czym to mogę doprawić i widzę się z Wami za chwilę. No i nadszedł czas, że trzeba się napić kawy, a w ekspresie skończyło się wszystko. Wylej fusy, wysyp fusy, wylej tackę ze skroplinami. Dobrze, że ja piję kawę bez mleka, bo na pewno by jeszcze trzeba było coś przy tym mleku. No ale zobaczcie, Tą kawę kocham i uwielbiam. Przyszły mi ostatnio dwie paczki z Allegro. To jest kawa, która jest mocno palona i ona jest naprawdę taka bardziej espresso. No tu nawet pisze Arabica sto procent espresso. Więc jeżeli lubicie takie mocne kawy, a ja bardzo lubię, nie lubię takich, jak to się mówi, siuśków, więc polecam Wam bardzo serdecznie. I powiem Wam, że ta kawa jest dostępna w Media Expertach czy Euro R T V A G D. Ja nigdy nie wiem, ja zawsze mylę te dwa sklepy, nie rozróżniam ich. I ona tam jest dość droga, bo ona kosztuje prawie stówkę za, te, za, za kilogram. Natomiast ja kupuję ją zawsze na Allegro i tam ona kosztuje sześć dyszek. Jak dobrze poszukacie, to za sześć dyszek ją kupicie. Czasami sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dziewięć, czasami sześćdziesiąt, ale już za taką kasę można ją znaleźć. I słuchajcie, tak sobie pomyślałam, bo ja w zasadzie od dawna mam założone Allegro polecam. I tak w sumie to nie wiem, po co ja wam to mówię, no ale mówię wam tak informacyjnie, że wszystkie rzeczy, które pokazuję wam we vlogu i które są godne uwagi, będę zamieszczała linki w opisie filmu. To są, nie ukrywam, mówię wam jak jest, to są linki afiliacyjne. Co to jest link afiliacyjny? Link afiliacyjny to jest taki link, że jeżeli wy kupicie z tego mojego linka, to ja dostaję jakieś tam groszowe sprawy od, od sprzedanego produktu. I od razu niech się komuś nie wydaje, słuchajcie, to są naprawdę bardzo, ale to bardzo groszowe sprawy. To jest, to są kwoty rzędu dziesięciu, piętnastu, jedenastu groszy i tak dalej. Ale tak sobie pomyślałam, że jest naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy, które można polecić i pomyślałam, że dobrze by było, gdybym Wam normalnie te linki umieszczała pod spodem. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, będzie miał ochotę, to sobie wejdzie, kupi. A jeżeli nie, no to przecież oczywiście, no broń Boże, ja Was tutaj do niczego nie namawiam, nie, nie. Tak tylko sobie pomyślałam, bo widzę, że sporo twórców tak robi, a ja Wam powiem, że ja to Allegro polecam mam założone już, ło, chyba z rok czasu. I do tej pory mi nie przyszło do głowy, żeby w ten sposób na przykład pewne rzeczy Wam polecać. Tym bardziej, że sporo tych rzeczy, które pokazuję, można kupić na Allegro w dużo lepszych cenach niż w sklepie, prawda? Więc jest to poniekąd taka korzyść obopólna. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, jeszcze jak macie smarta, no to już w ogóle, słuchajcie, to są już, ja mówię, ten smart to jest po prostu cudo. Cudo. Jak patrzyłam, ile dzięki niemu zaoszczędziłam, to to jest w ogóle Bajeczka. Zresztą każdy, kto używa Smarta, to wie, że przesyłki... Przesyłka jest czasem droższa jak, jak pewna rzecz, ale jak zamówimy tych rzeczy kilka, to znaczy teraz chyba czterdzieści pięć złotych. Do niedawna było, że jeżeli zamówicie do czterdziestu złotych, to przesyłka była za darmo, a teraz chyba mi się wydaje, że jest czterdzieści pięć, ale widzicie, ja jestem taki znawca, że, że nawet tego nie sprawdziłam. Więc tak tylko spieszę Wam powiedzieć, że pod każdym filmem możecie się spodziewać, no chyba że zapomni moja osobista osobistość, bo tak też bywa. Ale jak nie zapomni, to postaram się pod każdym filmem wrzucać linki. Będę Wam opisywać, czego dotyczy konkretny link i tam możecie sobie przejrzeć, zobaczyć i tak dalej. Ale moi drodzy, to jest bez ciśnień. Oczywiście to jest tylko taka moja delikatna propozycja dla Was. Nikt nic nie musi, żeby było jasne. Żeby nie było, że o, ona kazała tutaj kupić. Nic nikomu nie kazała. Także tyle, bo miałam Wam o tym powiedzieć już wczoraj. Pod wczorajszym vlogiem zamieściłam właśnie jakieś takie pierwsze linki, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Bo powiem Wam szczerze, że ja to tak mam. Ja niby wszystko wiem, ale jak przyjdzie co do czego, to ja połowę zapominam. No i tak to właśnie u mnie działa. A, i jeszcze jedno, powiem Wam kawał. No przed chwilą słyszałam taki kawał, że myślałam, że padnę. Przechadza się dwóch nieboszczyków po cmentarzu i tak sobie chodzą tymi alejkami, chodzą wzdłuż cmentarnego płotu. No i nagle jeden wygląda przez ten płot i mówi, ty patrz, motocykl. A drugi mówi, ale bym sobie pojeździł. I mówi, to idź, grzej ten motocykl, a ja zaraz przyjdę. No i ten jeden nieboszczyk wsiadł na ten motocykl, tam odpalił, grzeje, gazuje. A i słyszy takie stękania, że ten coś tam się dzieje, ktoś, ta, ktoś się strasznie zmęczył, jęczy, sapie, dyszy. Nagle patrzy, a ten drugi nieboszczyk targa dwie płyty cmentarne i się drze do niego. Ej, stary, co ty robisz? A on mówi, o nie, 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 bez dokumentów to ja po mieście nie będę jechał. <laughs> Także tak. Co kocie, wchodzisz, wychodzisz? Słuchajcie, ponieważ teraz jest ten najgorszy czas, którego ja nie cierpię najbardziej na świecie i mam znowu multum papierowej roboty i siedzenia przy kompie. Najpierw idę na własną prywatną alpakoterapię. Już mi się tam robi kawa. Ale najpierw musimy, zobaczcie. Najpierw musimy tu zajrzeć, czy tu jest wszystko w porządku. Wiecie, jest, jestem w sumie w takim kardiganie.
No jest chłodno, jest po prostu chłodno, chociaż jeszcze z godzinkę temu. Czo, Alwutku? O, panowie idą, panowie jedzą, więc proszę tutaj teraz nie zakłócać spożywania. Oho, Miki mnie usłyszał, ja już go widzę z altanki, zobaczcie, idzie szpicel, <laughs> idzie szpicel. Aha, tu będziesz matkę widział, wszystko będziesz miał pod kontrolą. Także tak przyszłam zobaczyć właśnie na takie, na taki szybki obchód, co tu, gdzie tu, jak tu. I powiem wam, dziewczyny, jedną rzecz. Czereśnia czereśnią, ale grucha to daje taki popis. Ja nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie, to jest całe takie drzewo kwiatów. Przepiękne. Przepiękne. Ona jest cała taka pokryta kwiatami. Aż mnie już plecy bolą. Wiecie dlaczego? Bo będzie tyle zbierania tych gruszek, że to jest makarena. A ona tak owocuje zazwyczaj co drugi rok. W tamtym roku nic nie miała. Znaczy nic nie miała. No tak było bardzo, bardzo skromnie. Więc podejrzewam, że w tym roku to wszystkich was zaproszę na gruszkobranie. Będziemy zbierać. Hej, Szafir! Jak tam? Pysznie? Ale dają radę na razie chłopaki tą trawę. Dają radę na razie, tu muszę w niektórych miejscach podokaszać. Ale tak to powiem wam, że ludzie już chechłają tymi kosiarkami, a ja jeszcze w tym roku nie kosiłam. Uuu. Jeszcze chyba tak żadnego roku nie było, żeby aż tak dawały radę. Wydaje mi się, że ta trawa po prostu wolniej rośnie. Może, a może wiecie co, może faktycznie wolniej rośnie, bo jak było tak zimno, to może i na wzrost trawy też ma jakiś wpływ. Także jakby nie było, jeden plus tego zimna. No ja właśnie siedzę przy swojej pracy, a w zasadzie chwilę weszłam na YouTube'a. Podlałam tego pijaka największego, tak mnie denerwuje ten kwiatek, no ale na razie niech sobie jeszcze żyje. Ale muszę, wiecie co? O Jezusie. Muszę gdzieś do góry dać tą trawę, bo no kocisko nie daje za wygraną, no po prostu nie daje za wygraną. Cały czas się czepia, a teraz yy, idę szybko wstawić tą karkówkę do pieczenia, bo już mnie dziecię dzwoniło, że właśnie wraca ze szkoły, więc chwila przerwy od papierów. No i tak, ono, kocie, złaź, no zwariowałeś.
Złaś, widzicie, Ancymona już po blatach kursuje. Już po blatach kursuje. Co za kocisko. No i okazało się, że muszę niestety podjechać do mamy. To znaczy nie to, że niestety, tylko, czekajcie, torbiczku. Tylko strasznie mi to dzisiaj nie na rękę, bo mam jednak tej pracy od ciut, ciut i trochę. No ale jakoś oblecę. Sypko, sypko. Ale wiecie, jak się zimno zrobiło? Normalnie zrobiło się tak ponuro. Szaro, buro i ponuro. I zimno jak jasny kapelusz. Czekajcie. Czy nam się uda? Jezu, kota tak na chwilę wzięłam do buzi. I czuję, że <laughs> kota wzięłam do buzi. Nie, słuchajcie. Przytuliłam kota do twarzy, miało być. I mam pełno kłaczków. Normalnie ich nie widać, a ja je czuję. Julian, Julian. Wiecie co? Wracam i postanowiłam się tu na chwilę zatrzymać, bo to jest przepiękne miejsce. Bardzo, ale to bardzo lubiłam tutaj kiedyś przyjeżdżać, a nie byłam tutaj wieki. Poczekajcie, muszę przejść przez szlaban. Szkoda, że jest taka pogoda, że nie widać gór ani nic. Akurat teraz, jak ja stanęłam, to wszyscy jadą. No po prostu masakra. Zobaczcie, jakie tu są piękne wały przeciwpowodziowe. Przepięknie. Naprawdę. Elegancko. O, jakiś kot ucieka. No trudno, kot też lubi tu przychodzić. Także krótki spacerek, kaczki pływają. No mam złą kamerę dzisiaj, bo nagrywam tą sportową, więc podejrzewam, że wy naprawdę tak niewiele widzicie. No i szkoda, że pogoda jest taka kiszkowata, ale fajnie jest się tutaj tak na chwilę zadumy zatrzymać. Jeszcze fajnie, jak nic nie jeździ, no ale dzisiaj jakoś tak nie bardzo mi się to udało. Przepięknie. Kiedyś jako dzieci kąpaliśmy się normalnie. To oczywiście to było większe, bo ta woda podchodziła aż tutaj. Ale po tej słynnej powodzi w dziewięćdziesiątym ósmym, gdzie całą miejscowość zalało, te wały zostały porządnie zrobione. No wydaje mi się, że są porządnie zrobione i że drugi raz już takie nieszczęście się nie przydarzy.
Ale jest tu tak pięknie. Słyszycie, jak ptaki śpiewają? Cudownie. A to z drugiej strony. Ale niestety latarnie w ogóle nie, naprawdę. Tu kiedyś była po prostu taka tylko dzika, dzika, no, no w ogóle tu było klepicho, nie było żadnych barierek, niczego, tak naprawdę to tu było niebezpiecznie. A my tu jako dzieci bawiliśmy się, wiecie co? Jak tak sobie czasem pomyślę, jak my jako dzieci, na ile niebezpiecznych rzeczy byliśmy narażeni i kurczę, nikomu się nic nie stało. Nikt nie miał smartfona, nikt nie miał niczego. Nie mieliśmy też zaburzeń sensorycznych. Biegaliśmy po krzakach, drzewach i tak dalej. Oczywiście ja nie mówię, że to było mądre, bo sama po sobie wiem, że to momentami, czekajcie, przycupnę sobie tutaj, momentami w ogóle nie było mądre, ale wyrośliśmy, żyjemy, potrafimy samodzielnie myśleć. To były fajne czasy. Szkoda, że, że teraz to już tak troszeczkę inaczej wygląda i o wszystko trzeba zapytać Google'a. Dosłownie o wszystko. Co niektórzy nawet pytają Google'a, jak smarować chleb masłem. Także to już zostawię bez komentarza. No i niestety muszę już uciekać do domu, bo mi dzisiaj tak czas spiernicza, że wiecie co? Po prostu jest jakaś makarena. Ale to nic, jeszcze tylko wejdę szybko do Dino i zaraz już z powrotem wracam do swoich przekochanych papierów. Wiecie, prace biurowe w toku, my sobie tutaj siedzimy, ale tutaj jest panna asystentka, nosem mnie trąca. Czekajcie, kawę odsunę. Tu jest pudełeczko, a w tym pudełeczku są wafelki. I Matylda miłością wielką pała do tych wafelków. Poczekaj, zjemy na pół. Tak wygląda nasze pół. Jak gryza Mati resztę. Dziewczyny moje drogie, no i tak, jest gumeczka, więc zaraz związujemy włosy, przebieramy się, rozbieramy i idę poćwiczyć, bo powiem wam szczerze, że tak już się zastałam przy tym komputerze, że normalnie mnie zaczęła boleć głowa. Z, te, z tym, że ból, ból tej...
Wróć, nawet się nie mogę wysłowić. Chyba mnie boli głowa na pogodę, bo wiecie co, jak się obudziłam rano, było piękne słoneczko i wiosna, a teraz jest zimna, szara, deszczowa jesień. Zrobiło się tak zimno, że słuchajcie, w kurtce jest po prostu mało przyjemnie. Także ja nie wiem. Ja mam nadzieję, że tej pogody na, na przyszły tydzień nie odwołają. A, no i jeszcze dziewczyny. Coraz więcej was mi tutaj pisze albo daje znać, że też ćwiczy, także trzymam za was kciuki. Damy radę, jakoś to <laughs> będzie. No jakoś będzie na pewno, prawda? Także tak, ja ubieram zaraz buty i lecę, zanim stracę zupełnie zapał, bo powiem wam, że dzisiaj to już ech, jakoś tak właśnie chyba muszę się bardziej dotlenić przy ćwiczeniach, to mi trochę mózg zacznie pracować, bo mi wyssało energię te papieżyska wstrętne, cholerne. A tymczasem dziękuję wam pięknie za oglądanie. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Do zobaczenia jutro. Cześć, pa!